Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj w nocy wyszedł update do Counter-Strike 2, w którym pojawiło się to, co widzicie tutaj już na ekranie startowym, czyli nowa mapa Overpass oraz nowa mapa Vertigo. Od razu wam powiem, że mapa Overpass przeszła naprawdę mocną przebudowę, tekstury, modele, oświetlenie, kolory. Wszystko, wszystko w tej mapie zostało zmienione, wygląda ona według mnie pięknie, już za chwilę nie mogę się doczekać, aż wam ją pokażę. Także w tej chwili w becie Counter-Strike 2 możemy grać tryb deathmatch i tryb uproszczony na Overpassie i na Vertigo, tryb turniejowy na Overpassie i coś nowego, czyli tryb skrzydłowy również na Overpassie. Jest to pierwszy raz, kiedy w becie Counter-Strike 2 tryb Wingman został wprowadzony, także prawdopodobnie następnego dnia, już jutro, pogramy sobie skrzydłowego, pokażę wam, jak się gra ten tryb w najnowszym Counter-Strike'u. Także przejdźmy już do gry. Bez zbędnego gadania zobaczmy, jak wygląda nowa mapa Overpass. Jesteśmy oficjalnie na nowej mapie Overpass i tak w tej chwili wygląda resp antyterrorystów. Przejdę się z wami po całej mapie powoli, o, miałem noclip włączony, żebyście sobie mogli obejrzeć, a mi ładnie wsiadły dwie rzadkie animacje, najpierw Mołotowa, potem Flesza, żebyście sobie mogli dokładnie obejrzeć nowe modele, tekstury, jak ta mapa wygląda, bo jest to pierwsza mapa w becie Counter-Strike 2, która została tak mocno zmieniona, a muszę kichnąć chyba. Udało się bez, która została tak mocno zmieniona, nie tylko pod względem kolorów, modeli, tekstur, ale też pod niektórymi mniejszymi zmianami gameplayowymi, typu na przykład te drzwi tutaj wśród tych skrzynek. Wcześniej tego nie było, można tu sobie po prostu było płynnie przebiegać, teraz oto się blokujemy i nie wiem w tej chwili, na ile tu będzie można się jakoś schować, czy będziemy widoczni za tego dla osób wbiegających tak od razu longiem, ale no z jakiegoś powodu Valve te drzwi tutaj lekko wystające dodało w takim dosyć kluczowym miejscu, gdzie bombę się plantuje, biega wokół, gania i tak dalej. Przejdźmy teraz do miejsca, które wszyscy znacie jako... O, i teraz rzadka animacja smoka, ale ładnie siada. Które wszyscy znacie jako toalety, WC, kible czy coś takiego. WC wciąż zostały, ale teraz mamy rozpiskę tutaj linii połączeń, mamy wejście, strzelam na perony 1-4. Niemieckiego nie znam, ale obstawiam, że o to tutaj chodzi. Mamy tablicę przyjazdów, odjazdów, tutaj mamy tickets, możemy sobie kupić bilety, więc strzelam, że jest to po prostu jakiś dworzec kolejowy i z wejściami na peron, więc jestem ciekaw, czy ludzie przestaną na to mówić toalety później w CS2 i będzie to dworzec, czy też stara nazwa zostanie. Jestem bardzo ciekaw, bo ewidentnie według mnie tak to wygląda. Przypominam również, że wczoraj wieczorem wrzuciłem naprawdę fajny opening, dużo się tam działo, dużo giveaway też dla was zrobiłem sporo skinów. Mówię o tym dlatego, bo ten film nagrywam w nocy i zapewne od rana wam od razu opublikuję i to oglądacie pierwszego dnia, jak wyszedł update, a wczoraj wieczorem wyszedł inny film, więc niewiele czasu po prostu między nimi dwoma. Wiele z was może po prostu pominąć, nie zauważyć, że jakiś film wrzuciłem wcześniej. Tak wygląda long, trawa dużo żywsza, kolorowa, nawet te murki, o wiele więcej detali, drzewo, wszystko. Tutaj mała zmiana gameplayowa również, jeśli chodzi o skok tutaj z ławeczki. W CSGO wskakiwałem nie bez problemu, tutaj ani razu mi się nie udało wskoczyć samemu z ławki, ale za to tutaj Valve dodało jakąś taką butlę z gazem i worek ze śmieciami, z których można sobie tutaj wskoczyć. Natomiast nie jest to taki prosty skok, że skaczecie sobie i kucacie, taki standardowy, a ten taki drugi, trudniejszy, że najpierw kucamy, skaczemy i jeszcze raz kucamy i wtedy możemy na to wejść. Nie wychodzi mi to za każdym razem, więc na ten moment Trudniej mi tu wskoczyć niż wcześniej w CSGO z ławki, ale no pewnie jakoś trzeba to trochę więcej pograć, zobaczyć, jak to tam dokładnie działa. Idziemy dalej longiem w kierunku pozostałej części mapy sobie to wszystko obejrzeć. Jesteśmy na placu zabaw. Został on troszeczkę przybudowany. Mamy teraz takie konie, po których możemy sobie skakać, bujać się, ale niestety stojąc na nich i strzelając w nie, nie ruszamy się. To by było fajne, nie? Jakby nasza cała postać się bujała. <laughs> Fajnie by też było, jakby można było zjechać ze zjeżdżalni, no ale Valve niestety nam takich easter eggów tutaj nie umożliwia. Idziemy sobie dalej. Fontanna tutaj nie zostało to mocno zmienione. Overpass jest taką mapą, na którą czekałem na przebudowę w CS2, ponieważ jest to mapa w CSGO, która chyba najdłużej, wydaje mi się, że najdłużej nie doczekała się żadnego update'u, odświeżenia graficznego, więc byłem naprawdę bardzo ciekaw, co tutaj Valve w związku z tym wymyśli. Jesteśmy w konektorze bardzo ładnym, bardzo oświetlonym, dużo lepsza, bez porównania lepsza widoczność. Kolejna taka mała zmiana gameplayowa, tutaj wcześniej można było wskoczyć, nawet samemu się zboostować. W tej chwili ten rejon mapy jest zablokowany, więc nie wiem, czy jest to specjalnie i czy niechcący, zobaczymy. Ale no widzicie, zupełnie inne kolory, tutaj zielone ściany, nowe modele, nowe wszystko. Bardzo ładnie ten konektor wygląda. Mała zmiana gameplayowa na przykład, stąd jako CT, nie wiem, czy to też jest przez przypadek, czy Valve takie coś zostawi, możemy skanować konektora. Widzicie, że te pociski przechodzą, możemy się jakoś pewnie nauczyć tutaj różnych miejsc i sobie skanować, nie wiem, schody teraz strzelam na przykład, ale trochę tych pocisków się przyblokowało. Na pewno różnych rzeczy można się pouczyć, ale w drugą stronę te skany w ogóle nie przychodzą. Cokolwiek tutaj będziemy strzelać, nic poza te mury nie przychodzi, więc jest to tylko jednostronny skan. To też jest taka mała zmiana gameplayowa. Idziemy dalej na bombsite B w takim razie. Otwieramy sobie drzwi. Tutaj jest bardzo klimatyczne przejście tym tunelem. Zresztą zobaczcie, nie? Teraz można oglądać swoje nogi, biegać po wodzie. Ta woda się zmienia, rusza. I tutaj wejście <laughs> na bombsite B. Wcześniej był tylko ten potwór z otwartym tą paszczą, w którą wbiegaliśmy, ale teraz, jako że często tutaj leżą jakieś smoki i nie wiadomo, co zrobić, na przykład na skrzydłowych wszyscy się nudzą, ale źle rzuciłem tego smoka, bo trochę zasłania. No to możemy sobie postać i pooglądać te wszystkie graffiti, których wcześniej tutaj na ścianie nie było. Ale sami widzicie, że no wszystko zostało przebudowane graficznie. Bardzo mi się podoba ten nowy Overpass. Jest taki klimatyczny i pasujący do klimatu, bo tak jak na przykład Nuke był taki wyczyszczony, błyszczący się, świecący i w ogóle utrzymany w idealnej kondycji, no bo jest to jakaś tam elektrownia atomowa i można uznać, że po prostu bardzo dobrze o nią dbają, żeby nic tam się nie działo, tak? No tak Overpass tutaj, jakieś pole budowy, jakieś leżące taczki, opony i widać tutaj, że to wszystko jest jakieś takie bardziej zabrudzone, że nie dbają o to tak idealnie, a wciąż ten klimat taki właśnie nowej mapy, tych lepszych kontrastów, kolorów, świateł, do czego Valve dąży. Graffiti nadal tutaj pozostało.
jest jak najbardziej zachowany i fajnie ta mapka zupdate'owana. Widzicie te graffiti tutaj wokół, kolorowe, ale to białe tło wciąż zostało, że jeśli stąd sobie wychylamy, a przeciwnik tutaj jest, to będzie po prostu dobra widoczność graczy, modeli postaci, tak jak ktoś do nas tutaj stąd sobie strzela, wychyla, czy jest za tych beczek. Fajnie, że taka biała ściana dalej jest. Tutaj nowa, mała zmiana gameplayowa. Ta ściana wcześniej była po prostu prostokątem czy kwadratem, teraz jest tak po skosie i tutaj jakieś takie nowe elementy strzelania zza tego miejsca na pewno będą, tu jakieś lekkie skany, tak, też obrażenia trochę będą przechodzić przez te drewniane dechy i nawet trochę przez to też, o, więc tutaj będzie na pewno więcej walki tuż jakoś za tej ściany. Wcześniej to była po prostu taka pionowa ściana, więc albo się na kogoś wychyliło, albo nie, a teraz tych takich kątów różnych padania będzie troszeczkę więcej. Idziemy dalej, idziemy na górę, to już takie ostatnie miejsca na mapie, które wam tutaj chciałem dzisiaj pokazać, o wiele jaśniej tutaj, wcześniej w rogu, nie wiem, można się było nawet lekko schować i była dużo mniejsza widoczność tak na pierwszy rzut oka. Teraz po prostu wbiegamy i widzimy od razu wszystko. Tu jest jeszcze jedno piękne miejsce, czyli bank. Zobaczcie, zrobili safe z pieniędzmi. Tutaj są różne dokumenty. Wcześniej to była po prostu jakaś zwykła ściana, pamiętam, jakoś niewiele się działo, a tutaj dobudowali cały ładny bank, wejście z powrotem na bombsite A. Także naprawdę ładnie wygląda ten overpass, nawet od góry jest kolorowy, ciekawie zrobiony w końcu po tylu latach, bo naprawdę Overpass długo nie doczekiwał się żadnego update'u. Wydaje mi się, że kolejną mapą, która będzie na tyle mocno zmieniona również kolorystycznie, co tam gdzieś było widać w trailerze, to będzie właśnie Inferno, więc nie mogę się doczekać, aż nowe Inferno też zobaczymy. I następny mój mecz to będzie na pewno jakiś skrzydłowy na Overpassie, zobaczymy sobie w tym nowym trybie. Idziemy teraz obejrzeć Vertigo. Długa, naprawdę długa, robi tutaj wrażenie na tej mapie, nie? Jest ładnie zrobiona. Jeśli chodzi o Vertigo, no to mapa jest również, tutaj się będę powtarzał, ale no nie ma o czym więcej mówić, jest dużo bardziej oświetlona, jaskrawa i kolorowa, aż nawet nie wiem, czy nie za bardzo w pewnych momentach, na przykład tutaj jak wychodzę na mida, to aż się czuję jakby to wszystko było takie trochę aż prześwietlone, białe, blade wręcz, ale być może jest to też kwestia naszego przyzwyczajenia, bo CSGO miało bardzo takie ciemne, ponure, mroczne klimaty, kolory, a tutaj jest to wszystko aż wręcz jaskrawe i błyszczące, świecące. Przynajmniej takie mam wrażenie, wchodząc nawet na ten bombsite, że jest to aż przejaskrawione, ale być może jakoś moje oczy, czy po prostu muszę się bardziej przyzwyczaić i już nie będę tego w jakiś tam taki sposób zauważał, ale gameplayowo Vertigo nie zmieniło się. Modele tutaj też są w podobnym klimacie, w podobnej kolorystyce, podobnie wyglądają, więc tej mapie nie poświęcimy aż tyle czasu, aż Vertigo, aż Overpassowi, ale jak najbardziej też wam chciałem nowe Vertigo pokazać. Tutaj przejścia, no wszystko widzicie, Nie chcę się powtarzać, opisując te mapy, ale doskonale wiecie, o co mi chodzi. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda, bo wiem, że wciąż 90 parę procent z was nie ma dostępu do bety. Ja zresztą na żadnym moim koncie też nie mam. W tej chwili korzystam z konta widza, który mi użyczył to konto, aż sam nie dostanę dostępu, czy po prostu powiedział, że teraz nie korzysta i mogę jak najbardziej nagrywać dla was filmiki z bety Counter-Strike 2. Także to na tyle. Przypominam, że wczoraj wrzuciłem opening, wczoraj późno wieczorem, więc śmiało po tym filmie zaglądajcie, zobaczcie, o co chodzi. Dużo skinów do wygrania tam na tym filmie, więc zachęcam i to na tyle. Dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!